Tym ukompletowaniu i wyposażeniu, jak widzicie, z karabinem maszynowym Browninga w kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa bodajże, jeśli się nie mylę, był podstawowym pojazdem piechoty zmechanizowanej Armii Stanów Zjednoczonych. Dziękujemy uprzejmie, prosimy ruszać dalej, kolejne pojazdy czekają. Wspaniały pojazd należący do prywatnej kolekcji. Jakoś tak to się dzieje, że pojazdy znajdujące się w prywatnych kolekcjach znajdują się najczęściej w idealnym stanie i w idealnym wyglądzie. Ale mamy tu już kolejny pojazd, też Jeep, trochę późniejszy, wojna w Korei. Wspaniały pojazd, też ukompletowany na walkę, pojazd e, oddziałów zmechanizowanych. Spójrzcie Państwo na te panie, które siedzą z tyłu we wspaniałych kreacjach. Szanowni Państwo, kobiety w rekonstrukcji historycznej też mają swoje doskonałe miejsce. Zobaczcie, jaki pietyzm, dbałość o wygląd, fryzury, e, suknie, stroje i tak dalej. Szanowni Państwo, to jest ta piękniejsza część rekonstrukcji, a zobaczycie jeszcze dużo, dużo więcej. Dziękuję uprzejmie. Więcej słów na ten temat na kolejnym pokazie już bezpośrednio w parku u nas. I kolejny pojazd, który wjeżdża, Ford Mod, tak zwany pojazd z okresu wojny wietnamskiej. Kolejne wcielenie tego typu pojazdów, ukompletowany podobnie. Zwróćcie uwagę, że te karabiny maszynowe nie zmieniły się ani o jotę. Nie ma co zmieniać dobrej rzeczy. Lata sześćdziesiąte, podstawowy pojazd armii amerykańskiej, zresztą tak opisany, omalowany. W doskonałym stanie, kolejny pojazd od prywatnego kolekcjonera. Ja powtarzam i będę to powtarzał, mimo że jestem pracownikiem muzeum, który zbiera pojazdy. Co prawda my jesteśmy trochę innym muzeum stworzonym z pasji, natomiast e, te pojazdy w prywatnych rękach zawsze są upieszczone i wyglądają jak zabaweczki. Dziękuję na ten temat przy kolejnej okazji. Kolejny pojazd pojazdu do